Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jak zwykle Pandolar, a to jest Brzydka szesnastka Challenge. Zostałem nominowany przez Yellowa, dzięki Yellow za nominację. Ja ze swojej strony nominuję Pociska siedem, Miss Witness, Romantycznego Antka, Qucharza oraz Skifbacę. Więc myślę, że możemy sobie zaczynać. Mmm, żuberek. I drugi do kolekcji. I jeszcze moja żona tutaj wspaniała, piękna, która zawsze mnie wspiera. Moje kochanie. No, pamiętajcie, moi drodzy, na kaca najlepsze jest piwko.